Najbardziej wkurwiająca rzecz na świecie. Wbijasz na jakąś imprezę, stoi gitara. Paru z twoich znajomych wie, że grasz. Idzie trochę alkoholu, więc jakiś sebek z twojej ekipy mówi, żebyś coś zagrał. Oczywiście, Karenkom już świecą się oczy, bo myślą, że zagrasz im jakiegoś Eda Sheerana albo Beyoncé XD. Cały pokój już skanduje twoje imię, chcąc, żebyś coś zagrał. Patrzysz na tę gitarę, stoi taki typowy Cort czy Squier dla Janusza Metalu, fana Slipknota i Guns N' Roses. Do tego wzmacniacz 15 W, jakieś tranzystorowe gówno. Kurwa, jak to w ogóle może w taki sposób brzmieć? Przecież będzie słychać tylko pierdzenie. Masz jeszcze bekę, bo właściciel gitary kupił sobie do tego wzmacniacza Metalzona. Taki efekt gitarowy. Siadasz do tej gitary, wszyscy się niecierpliwią i tracą zainteresowanie. Bo przecież musisz nastroić to gówno wiosło i ustawić odpowiednie brzmienie na tym pierdzącym wzmacniaczu, co zabiera ci jakieś 10-15 minut. Dobra, ustawione. Brzmi jak pierwszy prototyp turbiny w BMW, ale grunt, że dźwięki czysto wychodzą. Siadasz i napierdalasz riffy metalowe, techniczne nekrofagista. Przechodzisz do jakiegoś blacku, żeby Karyny się trochę przestraszyły. Wchodzisz do thrashu, ponapierdalać sobie trochę Slayera dla beki. Po czym dajesz solo, używasz jakichś dziwnych skal, pokazujesz jakieś coraz to nowe techniki. Robisz tapping, tremolo picking, sweepy, shredujesz, że mało co ci palce nie pierdolną. Kończysz i patrzysz, że wszyscy gadają i mają cię w dupie. Stracili zainteresowanie gdzieś przy strojeniu gitary. Odkładasz wiosło na miejsce. Nagle taki Mariusz, król życia, typowy brudasz i pancur. Bierze gitarę, zaczyna grać whisky. Wszyscy zaczynają śpiewać. Lożki gapią się na niego i oblizują. Dodaje jeszcze jakiś riff z AC/DC. A jak tu nagle, kurwa Mariusz, ale ty grasz zajebiście, naucz mnie, Jezu, ale ty masz talent, chłopie! Idź na papierosa. Za tobą wychodzi jakaś lożka. Nie przejmuj się, Anan. Kiedyś też będziesz grał tak jak Mariusz. Wypierdalasz z imprezy, bo masz dosyć obcowania z mentalnymi stulejami.